Nerdowskie podsumowanie stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Część pierwsza, filmy i seriale, ale jeszcze ważna uwaga, na sam koniec podsumowanie i wyniki urodzinowego konkursu. Zapraszam serdecznie. Po chwilowym odpoczynku i w miarę krótkiej przerwie w nagrywaniu, po tym całym zestawie materiałów podsumowujących dwa tysiące dwudziesty trzeci w wielu kategoriach, na wielu płaszczyznach oraz podsumowujących czwarty rok działania kanału. Trochę oddechu, no a teraz przechodzimy już do naszych podsumowań. Trochę tego będzie i ostatecznie podzielę ten materiał tradycyjnie na dwie części, czyli będzie jeszcze część druga, w której omówię gry planszowe, gry komputerowe i komiks, ale ta druga część będzie naprawdę niewielka. No tak po prostu wyszło w styczniu. Na to akurat aktywności, jeśli chodzi o nowe rzeczy, nie poświęciłem zbyt dużo czasu. No dobra, no to słuchajcie, pa-, przypominam, bo to też bardzo ważne, na sam koniec tego materiału rozstrzygnięcie konkursu urodzinowego, tak? Pamiętajcie. Także kto jest zainteresowany konkursem, może spokojnie skakać na koniec. Kto zaś chce posłuchać o fajnych i niefajnych rzeczach dotyczących filmów, seriali ze stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, no zaczynamy i jak zwykle pierwsze na tapet idą filmy. A zaczniemy od Transformers. Przebudzenie Bestii, premiera dwa tysiące dwudziesty trzeci, to była premiera kinowa, a aktualnie można zobaczyć na skyshowtime. Reżyseria Steven Caple junior No wiecie co, ja generalnie nie jestem wielkim fanem jako takiego tej franczyzy, e, Transformersów. Pierwsze trzy części tej nowej serii były nawet, nawet ok, jako absolutnie czysta rozrywka, pozbawiona i logiki, i jakiegokolwiek tam sensu głębszego, ale przyjemnie się to oglądało, natomiast z każdym kolejnym tak naprawdę mm, e, odcinkiem tej wielkiej epopei transformersowej, mm, kinowej było coraz, coraz gorzej i ten sensu już na starcie nie było wiele, ale to ten sens kompletnie gdzieś ginął, a ostatnia, ta duża część, e, jakichś rycerzach Okrągłego Stołu, coś tam już nawet nie pamiętam tytułu, to po prostu totalna, totalna porażka i masakra. Tymczasem Bumblebee był bardzo przyjemnym promyczkiem w tym generalnie mieliźnie scenariuszowej, może ze względu na zupełnie inne podejście do tej historii. I Bumblebee to jest film, który mi się naprawdę bardzo przyjemnie ogląda, bo oglądałem go już nie raz w ramach jakichś powtórzeń, czy gdzieś tam w tle lecącym sobie w telewizji, bo tak, ja wciąż mam telewizję, kiedy jednocześnie coś robię na komputerze. No, a Transformers Przebudzenie Mocy ma być... Be-, przebudzenie <laughs> Mocy, brawo! Przebudzenie Bestii ma być nawiązując, ma być częścią nawiązującą właśnie do Bumblebee. Mamy niejako, ja tak to rozumiem, w ramach Bumblebee oraz właśnie tej części Transformers Przebudzenie Bestii reset tamtego uniwersum i opowiadamy o tym uniwersum na nowo. Nie ma to powiązania z wcześniejszą serią kinową. No i w związku z tym, że Bumblebee był taki fajny, odświeżający, nowy, no to miałem dużo oczekiwania, jeśli chodzi o Transformersy.
te zeszłoroczne. No i muszę wam powiedzieć tak, bawiłem się ok, jest dużo minusów i dużo ciekawych plusów. Generalnie nie, za, nie wdając się w głęboko w tu meritum, no bo tak jak mówię, to nie jest recenzja, a tylko takie moje wrażenie i opisowa ocena, to tak, na pewno gorszy niż Bumblebee, niestety, ale może ze względu na skalę i na poruszoną tematykę, tutaj znowu ratujemy świat i tak dalej, a Bumblebee miał bardziej taki przyziemny, przyziemną skalę, może to o to chodziło. Generalnie na pewno gorszy niż Bumblebee i jeśli chodzi o czysto rozrywkowy aspekt, to gorsze niż te pierwsze trzy części tego starego, nazwijmy to, uniwersum kinowego Transformersów, ale jeśli chodzi o taką po prostu poziom rozgrywki, rozrywki, to dobrze się bawiłem. No tak, okej, w porządku, bardzo przyjemnie, nawet jak się zdarzy, to może obejrzę drugi raz. Także ani kciuk w górę, ani kciuk w dół, bo to nie jest super wybitne kino, ale nie mam poczucia straty czasu i na myśl o tym filmie nie mam ochoty łapać się za głowę, o Jezus, czym ja miałem do czynienia. Nie, nie, absolutnie nie. Także, tak jak powiedziałem, ani kciuk w górę, ani kciuk w dół. Natomiast z tym filmem to już mam problem. Kingsman, pierwsza misja. dwa tysiące dwudziesty drugi to była premiera kinowa, aktualnie zobaczyć możecie ten film na Disney plus. Reżyseria Matthew Vaughn, czyli twórca odpowiedzialny za również poprzednie części Kingsmanów. I ja pierwszego Kingsmana bardzo lubię, ale tak jakby z każdą kolejną częścią, no, no poziom po prostu spada i to diametralnie. I to tak naprawdę na łeb, na szyję. Po tej trzeciej części, która notabene ponoć nie jest trzecią częścią, bo trzeci Kingsmani z, tytułu, z numerkiem trzy tak naprawdę będą dopiero kręceni, to, to po prostu już jest dno dna, ponieważ ta trzecia część jest po prostu porażająco głupio, porażająca i tak jakby nie mogłaby, nie może odnaleźć siebie w ramach konwencji. Czy to ma być trochę humor, czy ma być to żart, czy ma być taki przejaskrawiony James Bond w trochę innej konwencji, czy ma być na poważnie, bo wiele scen, szczególnie scen z Rasputinem, były bardzo creepy, bardzo tak dwuznacznych, tak dziwnych, że ja nie wiedziałem, jak je odbierać, jak je interpretować i o, to nie były śmieszne sceny. To nie były sceny, które powodowały we mnie uśmiech. To były sceny, z którymi miałem problem, w jaki sposób interpretować, jak się do nich odnieść. Tak jakby kompletnie zagubiono pomysł na to, czym ma być ta, ta opowieść. A poza tym fabularnie, no słabo, nic ciekawego i bardzo płytko jakby poruszamy się po tej rzeczywistości historycznej, ponieważ mamy tutaj niby początek założenia tej organizacji Kingsmenów, jak do tego doszło, jaka była ich pierwsza misja, jak generalnie powstali i dlaczego ich struktura jest taka, a nie inna w tych dwóch pierwszych częściach, kiedy poznajemy ich we współczesności. Także absolutnie odradzam, absolutnie. Nie wiem, czy ta trzecia część, trzecia w cudzysłowie, która nas czeka w tym roku bodajże, A przynajmniej jest już tworzona, czy będzie lepsza, ale tak jak powiedziałem, no niewiele sobie teraz obiecuję po tak dobrej pierwszej części. Także tutaj zdecydowany kciuk w dół, zdecydowany. No, no to nie jest jeszcze taka porażka, jeśli chodzi o mm, samo patrzenie o to, jak został ten film wykonany, że płoną wam oczy z żalu i z żenady na to, co widzicie, jak nieporadnie grają aktorzy, no bo to są bardzo dobrzy aktorzy, dlatego nie ma dwóch kciuków w dół, ale jeden kciuk w dół zdecydowanie, absolutnie. Zabójcze wesele. Na Netflixie premiera dwa tysiące dwudziesty trzeci, reżyseria Jeremy Gar- Garelick. E, to jest tak naprawdę kontynuacja Zabójczego Rejsu, gdzie główną, e, główne role grają Adam Sandler i Jennifer Aniston. Znowu mamy małżeństwo, które z biegiem okoliczności w pierwszej części, w tym zabójczym rejsie, staje się prywatnymi detektywami i rozwikłowują mm, zagadkę tajemniczej śmierci, której zresztą są świadkami. Zabójcze wesele jest bardzo mocno oparte na tym samym schemacie, na głupawej, e, prostolinijnej historii, e, komediowej z mnóstwem nierealnych zwrotów akcji i nierealnych scen, ale tu nie o to chodzi, by to się w jakikolwiek sposób trzymało logiki i realności. Chodzi o dobrą zabawę i dobry humor. Jeśli lubicie humor Adama Sandlera, który to jest raczej w wersji light, on już jak, od jakiegoś czasu trochę obniżył poziom absurdu i żenady w, w swoich komediach, w których bierze udział, czy w, w których odpowiada za produkcję i generalnie za to, jak one ostatecznie wyglądają, no to to jest całkiem przyjemne. Jeśli podobało Wam się e, Zabójczy Rejs, no to Zabójcze Wesele, zresztą postacie z tamtej pierwszej części też się przewijają w jakiś sposób, także przyjemne oglądadło, bardzo przyjemna rzecz do obejrzenia, czyli ani kciuk w górę, ani kciuk w dół, ale w swojej kategorii przyjemne, zaliczone jest. Asteroid City dwa tysiące dwudziesty trzeci to była premiera kinowa, a aktualnie zobaczyć możecie na skyshowtime, reżyseria Wes Anderson. Genialny reżyser i genialne dzieło, przynajmniej głównie w tej warstwie wizualnej. Wes Anderson robi te swoje dzieła w tak charakterystyczny sposób, że pierwszy kadr, pierwsza scena i od razu wiecie, że to absolutnie jest jego styl, że to absolutnie jest jego film. To jest po prostu niepodrabialna rzecz, w jaki sposób on prowadzi pracę kamery, w jaki sposób ustawia konkretne sceny, jak szczególnie kamera porusza się w poziomach i w pionach, rzadko się obraca wokół, nie ma łuków konkretnie w działaniu, w działaniu, w pokazywaniu. Mnóstwo scen głównie w zbliżeniach, kiedy pokazujemy wypowiedzi aktorów, aktorek, postaci, są tak jakby płaskie. Na ekranie, na obrazie nie ma jako, niejako głębi. Wymagałoby to, to, o czym mówię, poruszenie tego problemu wymagałoby osobnego filmiku, ale generalnie to, w jaki sposób on kręci swoje sceny, w jaki sposób pokazuje rzeczywistość w swoich filmach, jest absolutnie niepodrabialne. I jak bawi się barwami, jak przesiąknięte takimi żywymi barwami są jego poszczególne kadry. To jest po prostu niesamowite. A sama historia całkiem fajna, ciekawa, oczywiście wielopoziomowa, i wymagająca tak naprawdę ponownego obejrzenia, ponieważ pewne wydarzenia dziejące się na początku filmu nabierają zupełnie nowego znaczenia, kiedy obejrzymy końcówkę, która się bezpośrednio do pewnych słów wypowiedzianych na początku filmu odnosi i można zrozumieć, reinterpretować niejako wydarzenia, które wydawały się błahe, słowa wypowiedziane dosyć w pustkę, w przestrzeń z początku filmu nagle nabierają dodatkowego znaczenia. Mamy tutaj jakby fabuła w fabule, ponieważ mamy na pierwszym planie niejako mamy opowieść o kręceniu sztuki, a na drugim planie mamy samą tą sztukę przedstawioną jako film. Więc mamy dwa poziomy opowiadania fabularnego. Najpierw jeden, ten zewnętrzny element fabularny to o tym, że ktoś tworzy sztukę o właśnie Asteroid City, a druga to już sama sztuka przedstawiona w formie filmu, lata pięćdziesiąte, Stany Zjednoczone, jakieś malutkie miasteczko Asteroid City właśnie, gdzie kiedyś kilka tysięcy lat temu według naukowców upadł malutki asteroid i wokół tego zbudowano bazę naukową i co roku zjeżdżają się najlepsi, najlepsze dzieciaki, najlep-, najlepsze umysły dziecięce czy też młodzieżowe całej Ameryki i są, otrzymywają, otrzymują, przepraszam was bardzo, nagrody za wybitne naukowe osiągnięcia. Troszkę fantastyki, troszkę takiego sznytu S F z lat pięćdziesiątych amerykańskich, ze świetną grą aktorską, szczególnie Scarlett Johansson po raz kolejny pokazuje, że jest absolutnie wybitną aktorką, ale znajdziecie naprawdę plejadę genialnych aktorów i każdy daje z siebie wszystko. Ewidentnie widać, że Wes Anderson potrafi wyciskać co najlepsze z tych aktorów, a oni lubią u niego grać. Także absolutnie zdecydowany kciuk w górę. To jest coś. Cieszę się, że to nadrobiłem po tym, jak chciałem mieć na to do kina w zeszłym roku, a się nie udało. To będzie, wydaje mi się, wysoko, kiedy będę podsumował rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, choć jeszcze jedenaście miesięcy przed nami, więc może się okazać, że tak wysoko się nie znajdzie ze względu na bardzo silną konkurencję. Mam nadzieję. No i na sam koniec film animowany, anime Chłopiec i Czapla. Zapraszam do mojego osobnego filmu z pierwszych wrażeń, tuż po wyjściu z seansu kinowego, gdzie starałem się wam powiedzieć, jakie są moje uczucia bezpośrednio po tym, jak ten film obejrzałem na dużym ekranie. A tutaj, po pewnym czasie, jestem tym filmem zachwycony. Uwielbiam filmy studia Ghibli, a Miyazaki, czyli twórca większości największych dzieł, jeśli nie wszystkich, bo tutaj tego dokładnie nie sprawdzałem, dzieł studia Ghibli, po prostu przechodzi samego siebie. Jest to w dużej części też film niejako biograficzny. Można odnieść takie wrażenie, że opowiada przez paralelę o swojej młodości, o swoich czasach dziecinnych. E, ta historia też nie jest przesiąknięta dużą ilością fabuły, ale jest tu fabuła, jest ciekawa, ale przede wszystkim wizualnie ten film po prostu zachwyca i światotwórczo. Po raz kolejny Miyazaki pokazuje, że ma niesamowicie wybujałą i kreatywną wyobraźnię, to jak kreuje nowe rzeczywistości, nowe światy, nowych bohaterów, nowe stwory i nowe istoty, które zaludniają te jego uniwersa. To jest po prostu absolutnie pierwsza klasa. Wszystko jest przyjemne, wszystkim tym się bardzo miło obcuje i czuję się, że to jest film o czymś więcej, że to jest głęb- coś głębszego. Nawet nie do końca jesteśmy w stanie to z, nazwać, ale mamy poczucie, że obcujemy z dziełem niebanalnym i takie odczucie ja również tutaj miałem. To nie jest może pierwsza trójka najlepszych filmów studia Ghibli, ale w pierwszej dziesiątce byłoby bezapelacyjnie, absolutnie. A zważywszy, że już, no już dawno nie mogłem się doczekać czegoś nowego w tym stylu, na takim poziomie, no bo studio Ghibli przez kilkanaście lat nie dawało nam niczego nowego, no to jestem absolutnie usatysfakcjonowany i szkoda tylko, że pewnie za szybko czegoś równie dobrego, głównie od samego Miyazakiego, to prędko nie dostaniemy. On, powiem, stwierdził po raz kolejny zresztą, że to jest ostatni jego film w jego karierze. Mam nadzieję, że nie. Zdecydowany kciuk w górę, też drugi już się pojawia, bo to jest naprawdę arcydzieło, animowane arcydzieło. Dobra, słuchajcie, koniec filmów, przechodzimy do seriali. I seriale zaczniemy od tytułu głośnego, ale jeszcze nieskończonego, czyli Detektyw sezon czwarty. Na razie były trzy odcinki w styczniu, będą jeszcze trzy finalne w lutym, więc na razie bez wielkich podsumowań, bez wystawiania oceny, no bo to pierwsze trzy części. Ja nie jestem wielkim fanem Detektywa jako serii. Pierwszy sezon obejrzałem po łebkach, czyli Patrycja siedziała i w wielkim skupieniu oglądała, bo jej pierwszy sezon się bardzo podoba, uwielbia ten pierwszy sezon. Ja oglądałem nieco przy okazji, ale mówię szczerze, bez mm, nadania mu odpowiedniej uwagi, w związku z tym bez skupienia i bez śledzenia. I niezbyt mi może być z tego powodu podszedł. Drugi sezon oglądałem dokładnie i drugi sezon podobał mi się bardzo, w czym, jak wiem, jestem odosobniony. Trzeci sezon znowu tak po łebkach, ale za to kilka razy, więc wiem, o co chodzi, wiem, jak się działo, co tam się działo, orientuję się, znam te zabiegi fabularne, dalej mech. Sezon czwarty, który to przyłożyłem się, będę oglądał od deski do deski. Na razie robi na mnie bardzo dobre wrażenie. Jodie Foster gra genialnie, reszta aktorów stara się, powiedzmy, do niko-, nikomu nie mogę niczego zarzucić, ale to też jest kwestia napisanej roli, jak ten dany aktor danej roli albo aktorka pasuje i co potrafią z danej napisanej roli wycisnąć. Historia jest ciekawa, intrygująca, absolutnie w stylu poprzednich sezonów Detektywa. Dużo takich nawiązań i sugestii, że mamy tutaj elementy nadprzyrodzone, nadnaturalne. Prawdopodobnie okaże się, że nic z tego nie ma, że będzie wszystko przyziemne albo niewyjaśnione w najlepszym wypadku, ale póki jest ten miraż, że coś tam jest właśnie takie podnatur-, ponadnaturalne, póty bawi-, bawię się dobrze. <laughs> Prawdopodobnie, kiedy otrzymam finał i nam wszystko zostanie wyjaśnione, że wszystko to rzeczy przyziemne, wytłumaczalne i tak dalej, to trochę ten czar, ta magia pryśnie. Bo ja nie jestem wielkim fanem mm, generalnie True Detective, tych historii detektywistycznych, true crime'ów, tego typu serialów, czy to do-, seriali dokumentalnych, czy fabularnych, a troszkę, troszkę oczywiście w tym stylu tworzony jest detektyw i cała ta seria. Ja tutaj wielkim fanem nie jestem, więc też póki są te elementy naturalne, to na-, znajduję coś więcej dla siebie, tak? Oprócz tego, że jakby mm, pomysł na miejsce jest genialny, bo mamy Alaskę i to w czasie, kiedy w Alasce przez dwadzieścia cztery godziny, na Alasce przez dwadzieścia cztery godziny mamy całkowitą noc. Czasami jest trochę jaśniej, czasami trochę ciemniej, ale generalnie jest to um, arktyczna noc i to jest świetne miejsce, jako Alaska, mróz totalny, wszelkie wielkie odległości pustkowia i to, że nieustanna noc. To jest świetny zabieg fabularny, nadający dodatkowego, świetnego klimatu dla całej serii.
A sam, sama, sam pomysł, sam, samo wydarzenia, no jest dużo pytań, jest dużo rzeczy intrygujących. Oczywiście jest wyciągnięty na wierzch mocno aspekt rdzenny miesz-, y, mieszkańców tamtych regionów. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Jest to wszystko na razie na połowie, na półmetku bardzo obiecujące. Styczeń to też czas w końcu na podsumowanie Monarcha, czyli serialu, który z tego znaleźć możecie na Apple T V. Pierwszy sezon ma aż dziesięć odcinków. Zaczął się w dwa tysiące dwudziestym trzecim, w dwa tysiące dwudziestym czwartym styczniu się zakończył. Twórcy Chris Blatt i Matt Fraction. Jeśli dobrze sobie to wszystko <laughs> zapisałem. E, Monarch to jest serial opisujący wydarzenia kilka lat wstecz w stosunku do wydarzeń kinowych w tej wielkiej serii Godzilli, no i Godzilli plus Kong jako ostatni wielkokinowy film. Mamy więc rok bodajże dwa tysiące piętnasty, siedemnasty maksymalnie, gdzieś te rejony po pierwszej Godzilli, po pierwszej kinowej Godzilli z tej nowej serii. Nawiązuje ten serial bezpośrednio do King Konga Wyspa Czaszki, do poznanych tam postaci. Generalnie mamy tutaj fabułę, która ciągnie się, bo mamy dużo retrospekcji przez kilkadziesiąt lat od momentu, kiedy powstają pierwsze elementy Monarcha jako tej organizacji, która ma nadzorować potwory, zbierać informacje o tych wielkich, gigantycznych stworach i starać się je zrozumieć i przed nimi chronić ludzkość, albo z nimi współpracować, zależy od formacji i od mm, filozofii życiowej. Widzimy tutaj rozłamy w tej organizacji, różne właśnie filozofie podejścia do tego, czym ma się zajmować, jaki ma być stosunek do potworów i mamy zarówno ten aspekt przeszłości, co się dzieje z pierwszymi osobami, które zakładały Monarch przez te wszystkie lata, oraz aspekt współczesny, znaczy mówię dwa tysiące piętnasty, siedemnasty, czyli wydarzeń pomiędzy pierwszą a drugą częścią tą kinową. Całość w miarę trzyma się kupy, jest dosyć spójne. Największym problemem, yy, w ogóle Kurt Russell, pierwsza klasa i jego syn tutaj na ekranie. Świetny pomysł, że syn gra z młodszą wersję tej samej postaci, ojciec zaś starszą wersję. I to się bardzo dobrze sprawdza zresztą. Dość ciekawa w ogóle historia Lisz, Lee Shawa, tej postaci. Yy, I w ogóle tak naprawdę mamy tutaj historię założycielską grupki osób, które założyły Monarch, potem drugiego pokolenia, o którym wiemy najmniej, on najczęściej się przewija tak pomiędzy, i trzecie pokolenie to współczesne dwa tysiące piętnastego siedemnastego, które odkrywa przeszłość i dopiero do tego monarcha i do tego, czym jest monarch, zaczyna nawiązywać i zaczyna współpracować albo się sprzeciwiać monarchowi, bo w międzyczasie monarch mocno jako organizacja się zmienił. E, dosyć ciekawa jest ta historia, tak jak powiedziałem, największy problem, co umknęła, chciałem wam powiedzieć, to wiek niektórych postaci, szczególnie ten środkowy, środkowe pokolenie. Tam nie jest wytłumaczone, dlatego oni są dla mnie zbyt młodzi po prostu. Tam się liczby nie zgadzają. Niektóre postacie wyglądają, powiedzmy, zbyt młodo, ale to jest bardzo dobrze wytłumaczone w ramach fabuły. Natomiast część postaci ewidentnie nie zgadzają się liczby, są za młode w stosunku do tego, w jakim wieku mają dzieci, w stosunku do tego, w jakim przeszłości, w ile lat miały w danych wydarzeniach i tak dalej. Tu tam się trochę scenarzyści pogubili, ale przymykając na to oko, to się przyjemnie ogląda. To jest ciekawe, jeśli jesteście fanami Godzilli, tego uniwersum, to to jest ważna część tego uniwersum i dobrze ten serial zobaczyć. On jest sprawnie zrobiony, widać tam kasiorę, widać dużo odniesień do tych filmów i to, co to było, bo Z perspektywy serialu pierwszej części, ale widać podbudowę tego, co będzie w kolejnych częściach, o czym my już wiemy, no bo drugą część, trzecią część mamy za sobą, a czwarta przychodzi w tym roku i niewykluczone. Tak się zastanawiam, czy pewne elementy zbudowane tu w serialu nie pojawią się jakoś właśnie w tej części czwartej, która nadchodzi i niedługo będzie w kinach. Także ostatecznie kciuk w górę. No i na sam koniec coś, co zajęło mi absolutnie najwięcej czasu w styczniu, mi i Patrycji, bo oglądaliśmy wspólnie od razu trzy sezony, czyli Zbrodnie po sąsiedzku. Pierwszy sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, drugi sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, a dwa tysiące dwudziesty trzeci to data premiery trzeciego sezonu. My obejrzeliśmy je wszystkie na Disney Plus. Za całość odpowiada jako produkcję, ale też grając główne postacie tego serialu. Steve Martin, Martin Short oraz Selena Gomez. Świetne trio, ewidentnie do siebie doskonale pasujące i czujące chemię na ekranie. A o czym właściwie jest ten se-, serial? Mamy tutaj przypadkowo poznających się sąsiadów z wielkiego takiego budynku, gdzie są apartamenty, e, w Nowym Jorku, jeśli dobrze pamiętam, to w ogóle historia się dzieje, którzy przez przypadek dowiadują się, że wszyscy są fanami, e, podcastów opowiadających o historiach true crime i że oni są również miłośnikami true crime, po czym okazuje się, że właśnie w ich budynku następuje, dochodzi do zbrodni i postanawiają tą zbrodnię rozwiązać, przy okazji zakładając podcast opowiadający o tym, jak oni starają się tą zbrodnię rozwiązać. Świetna, lekka, przyjemna komedia z dużym elementem kryminalnym, właśnie zastanawianie się, a może to, a może tamto, może ta osoba podejrzana, a może ta, zbieranie dowodów, jednocześnie świetna chemia pomiędzy trójką tych bohaterów. Każdy sezon to inna zbrodnia. Zresztą każdy sezon, kiedy już mamy finał, ostatni dziesiąty odcinek, bo każdy składa się z dziesięciu części, na sam koniec dostajemy zajawkę, czyli jakąś zbrodnię, którą będziemy rozwikływać w sezonie kolejnym. Wszystko to bardzo pięknie się spina. Trzeci sezon to w ogóle jest sezon taki bardziej musicalowy, ponieważ postać grana przez Martina Shorta jest w ogóle producentem musicali i otrzymuje ponownie po latach okazję zrobienia musicalu, więc dużo elementów jest teoretycznie niezwiązanych ze śledztwem trzeciego sezonu, ale z musicalem, który się tam tworzy, choć oczywiście śledztwo mocno w ten musical przeniknie. I te dodatkowe elementy musicalowe świetne. W ogóle bardzo mi się podoba, jak jest zbudowany, jak jest zbudowany ten serial. Mnóstwo takich drobnych zabiegów nadających oryginalnego sznytu. Na przykład wiele odcinków jest opowiadanych z perspektywy konkretnego jednego narratora, jakiegoś, jakiejś postaci drugoplanowej, która opowiada jako narrator pewne wydarzenia i z jej perspektywy jest cały odcinek. Jest świetny odcinek w pierwszym sezonie z punktu widzenia osoby e, głuchoniemej. Pierwsza klasa. I w tym odcinku nie pada żadne słowo, ani żaden dźwięk. Super. I takich zabiegów artystycznych, które powodują, że każdy odcinek jest choć troszkę bardziej oryginalny, a przynajmniej w danym sezonie możemy znaleźć naprawdę ciekawe, oryginalne zabiegi produkcyjne, jest mnóstwo. I to jest świetne. Ja Wam Zbrodnie po sąsiedzku, po sąsiedzku bardzo polecam. Bardzo przyjemny serial kryminalny, komediowy, z trójką genialnych aktorów, którzy po latach się odnajdują i jest między nimi genialna chemia. Zdecydowane dwa kciuki w górę, oczywiście w swojej kategorii.
Okej, słuchajcie, to wszystko z mojej strony, jeśli chodzi o moje podsumowanie filmów, seriali ze stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No ale obiecałem, no to teraz na sam koniec rozwiązanie konkursu, który ogłosiłem na moim poprzednim materiale podsumowującym cztery lata działalności kanału. W skrócie, konkurs ten polegał na tym, że każda osoba, która napisała mm, komentarz składający się z przynajmniej siedmiu w miarę długich wyrazów, a nie jakiejś tam onomatopei, brała udział w po prostu losowaniu gry planszowej. Gry planszowej pięć szczytów. No to sobie teraz spisałem te osoby, rzuciłem kostką i wyszło mi, że osobą, która otrzyma ode mnie pięć szczytów, jest osoba, która widnieje, podpisuje się nickiem Małgorzata Wdowiak, dobrze czytam, trzy tysiące jeden. Zapraszam panią lub pana, w sumie to nie wiem, do kontaktu ze mną. Można wejść w szczegóły mojego kanału, w opisie kanału, tam jest mój adres mailowy i wysłać mi dane do wysyłki paczkomatem, poproszę, tak? Paczkomatem. A ja prześlę ze swojej strony, jak tylko otrzymam te dane, prześlę ze swojej strony pięć szczytów, świetną grę wydaną przez Trefla. Bardzo przyjemna gra, taka mechanicznie rodzinna plus. Będziecie się dobrze bawić, ty i twoi znajomi, kogokolwiek tam zaprosisz na granie. Okej, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie innych materiałów i zapraszam oczywiście na inne materiały. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!